I wiecie co? Fałdki, dużo fałd, które my kobiety szczególnie tolerujemy na swoim ciele. Mało tego, im więcej tych fałdek, tym powinnyśmy się bardziej cieszyć, bo to znaczy, że powierzchnia jest odpowiednio duża.
In the morning after, in the morning light.
Dzisiaj o jelicie cienkim. Godzina trzynasta piętnaście według zegara biologicznego to jest czas, kiedy zaczyna się praca jelita cienkiego, czyli właściwie jest to najlepsza pora na zjedzenie obiadu. Jelito cienkie jest najbardziej pracowitym miejscem całego naszego ciała. To ogromna powierzchnia wchłaniania. Ono od wewnątrz całe tworzy różnego rodzaju fałdy, żeby tą powierzchnię wchłaniania zwiększyć. I wiecie co? To jest jedyne miejsce, gdzie kobiety zwłaszcza tolerują fałdy. Mało tego, im więcej mamy tych fałdek, tym dla nas lepiej. Wyobraźcie sobie, że na jednym milimetrze kwadratowym znajduje się około trzydziestu takich drobnych niteczek, które wchodzą w, do papki pokarmowej, która dostaje się do jelita. Te trzydzieści niteczek na jednym milimetrze kwadratowym to kosmki jelitowe. A każda z tych niteczek ma jeszcze swoje niteczki. I to wszystko jest pokryte aksamitną lamówką. To są takie cząstki białkowe, które nazywane są ładnie glikokaliksem. I dzięki temu, że jest ich tak bardzo dużo, to powierzchnia wchłaniania jest ogromna. Gdybyśmy rozciągnęli te wszystkie niteczki, to okazałoby się, że jelito ma około siedmiu kilometrów długości. Jakie są podstawowe funkcje jelita cienkiego? Jelito cienkie to po pierwsze wytwarzanie soków trawiennych, po drugie trawienie, po trzecie przyswojenie. I teraz, jeżeli na przykład wyobrazimy sobie, że jemy pokarm, każdy kawałek kotleta, kiełbasy, tortu, ciasteczka, to wszystko ma być wchłonięte w jelicie cienkim. I właściwie wszystko to, co zjadamy w tym jelicie cienkim, się wchłania. Właściwie poza celulozą może. Więc może warto podejmować właściwe decyzje na temat tego, co zjadamy. Jeżeli zjadamy dużo cukru, to w pierwszej kolejności cukier dostaje się do krwi. Jeżeli jest go dużo, to wątroba może go magazynować w postaci zapasów energetycznych. Ale jeżeli jest go dużo i dłuższy czas, to on może się bardzo łatwo przekształcać w tłuszcz. I to w taki tłuszcz, który niestety odkłada się w naszym organizmie w postaci nadmiarów tkanki tłuszczowej.
Natomiast zjadanie tłuszczu z kolei jest dla nas bardzo korzystne. Niedobre są diety beztłuszczowe, bo tłuszcz jest potrzebny do tego, żeby otulić każde włókno nerwowe. Dzięki niemu nasz mózg może myśleć. Dzięki niemu mogą się tworzyć hormony w naszym organizmie, mogą się rozpuszczać witaminy, te, które są w tłuszczach rozpuszczalne. Jak również tłuszcz jest bardzo potrzebny do tego, żeby odżywiać nasze kosmki jelitowe. Tłuszcz do organizmu nie jest wchłanialny tak jak pozostałe składniki pokarmowe od razu do naczyń krwionośnych, ale tłuszcz jest transportowany przez układ limfatyczny. On od razu jest kierowany do naszego serca. Czyli serce w pierwszej kolejności otrzymuje zjedzony tłuszcz. On nie był przez wątrobę oceniony, czy tam jest dużo toksyn, czy nie. A tłuszcz jest akurat tą substancją, która świetnie magazynuje toksyny. Więc zjadając niezdrowe tłuszcze, od razu one kierowane są do naszego serca i osłabiają nasze serce. Więc bardzo niekorzystnym jest na przykład spożywanie tłuszczów przetworzonych, fast foodów, przemysłowo produkowanych ciast i tortów, bo to bardzo osłabia nasze serce. Po posiłku, kiedy już zjedliśmy, u niektórych to jest godzinę, u niektórych dwie godziny, może być odczuwalne burczenie w brzuchu. Najczęściej w ogóle nie jest to objaw głodu, tylko jest to objaw sprzątania. Okazuje się, że to jest proces nazywany wędrującym kompleksem motorycznym, który powoduje, że jeżeli byśmy zajrzeli wtedy do naszego jelita cienkiego, okazałoby się, że ono lśni czystością. Natomiast jeżeli podjadamy pomiędzy posiłkami, to my ten proces przerywamy. Czyli sprzątanie, oczyszczanie jelita nie może się odbyć, jeżeli stale coś podjadamy. Dlatego warto zwracać uwagę na to, żeby pokarm, który zjadamy, po pierwsze długo żuć, żeby nasze jelita nie były obciążone, a po drugie nie podjadać między posiłkami, bo ten czas na wyczyszczenie, na posprzątanie po posiłku jest dla naszego, dla naszego organizmu bardzo ważny. Co się dzieje w naszych jelitach, kiedy odczuwamy stres? Tak jak mówiliśmy przy okazji żołądka, w momencie stresu wyłącza się funkcja żołądka i również wyłącza się funkcja jelit. Bo w fazie adrenalinowej, w pierwszej fazie stresu my potrzebujemy walczyć, uciekać, więc wtedy funkcje trawienne w ogóle nam nie są potrzebne. I zwykle w takiej fazie możemy mieć bóle brzucha, możemy mieć biegunkę nawet, która ustępuje najczęściej po eliminacji stresu.
Problemem jest, jeżeli ten stres jest długotrwały, bo nie ma tego momentu, kiedy my już wchodzimy w fazę relaksu i odpoczynku. I to może powodować, że nasze jelita nie podejmują absolutnie prawidłowej funkcji, że jest spowolniona perystaltyka jelit, że soki trawienne nie są wytwarzane prawidłowo, że wchłanialność składników pokarmowych również nie jest prawidłowa. Możemy cierpieć na różnego rodzaju stany zapalne, możemy nawet cierpieć na różnego rodzaju owrzodzenia śluzówek, błon śluzowych. Co niestety jest tutaj też bardzo dużym problemem, pod wpływem stresu może nasza śluzówka ulegać rozszczelnianiu. A rozszczelnienie śluzówki jelit jest pierwszym krokiem do tego, żeby wytwarzać alergie i nietolerancje pokarmowe. Jest to również pierwszy krok do tego, żeby tracić odporność, bo całe nasze jelito jest również wyłożone grudkami chłonnymi. To jest siedlisko naszej odporności. Czyli może być tak, że pierwszy krok, że zapadamy często na infekcję, to nie jest to, że jesteśmy poddawani wpływom wirusów czy bakterii, ale to jest to, że nasza śluzówka jako układ odpornościowy nie jest w stanie prawidłowo funkcjonować. Przepuszcza wtedy do organizmu nieprawidłowe składniki pokarmowe, czyli możemy ulegać alergiom, nietolerancjom pokarmowym, ale również jest zwiększona podatność na, na to, żeby wirusy, bakterie, jak również pasożyty, jak również grzyby mogły mieć tutaj pole do popisu i mogły się rozmnażać i powodować bardzo dużo niekorzystnych objawów dla naszego organizmu. Istnieje ogromnie intensywna komunikacja pomiędzy jelitem a naszym mózgiem. Czyli to, co się dzieje w obszarze naszych jelit, będzie wpływało na to, jak my się czujemy, jakie mamy emocje, nawet jaką mamy podatność na stres. I również może być w drugą stronę. Jeżeli mamy dużo problemów, dużo stresów, dużo emocji, które nie są dla nas korzystne, możemy więcej odczuwać objawów ze strony przewodu pokarmowego, nasze jelita bardziej cierpią, dają więcej objawów. I wiemy o tym, że pod wpływem stresu mogą ulegać degradacji komórki naszego układu nerwowego, komórki naszego mózgu i również okazuje się, że pod wpływem stresu mogą ulegać zniszczeniu włókna nerwowe naszego jelita. I to będzie powodowało objawy i choroby, z którymi bardzo często zgłaszają się do mojego gabinetu pacjenci, chcąc leczenia pigułką. A tak naprawdę tutaj wtedy trzeba wziąć pod uwagę ogromny wpływ stresu i naszych emocji. I tu kinezjologia ma cudowne pole do popisu.
Despite how you feel, I've been keeping you tight. In the morning after, in the morning light.